Na początku XIX wieku ciekawy artykuł pojawił się w gazecie The World Today, wyszczególniający rzekomą historię Nikola Tesli na wyjściu w Nowym Jorku.
Detailing the alleged adventures of one Nikola Tesla on a day out in New York City. It read, "He put his little vibrator in his coat pocket and went out to hunt a half-erected steel building.
Czytamy: i wychodzi na poszukiwania w połowie wzniesionego metalowego budynku.
Down in the Wall Street district, he found one, 10 stories of steel framework without a brick or a stone laid around it.
Na dole ulicy Wall Street znalazł jeden 10 pięter stalowej konstrukcji bez cegieł czy kamieni położonych po bokach.
He clamped the vibrator to one of the beams and fussed with the adjustment until he got it.
Przypiął oscylator do jednej ze stalowych belek i cudował z regulacją, dopóki dostroił. Tesla mówi swoimi własnymi słowami.
In Tesla's own words, finally, the structure began to creak and weave, and the steelworkers came to the ground, panic-stricken, believing that there had been an earthquake.
W końcu konstrukcja zaczyna zgrzytać i falować, a zbrojarze zeszli na ziemię owładnięci strachem, wierząc, że to było trzęsienie ziemi. Plotki niosły, że budynek mógł się przewrócić i została wezwana policja.
Rumors spread that the building was about to fall, and the police reserves were called out.
Zanim cokolwiek poważnego się wydarzyło, zabrałem oscylator i włożyłem do kieszeni i oddaliłem się.
Before anything serious happened, I took off the vibrator, put it in my pocket, and went away.
Ale jeśli potrzymałbym minutę dłużej, mógłbym położyć ten budynek na płasko na ulicy i z tym samym oscyloskopem mógłbym położyć most brooklyński.
But if I had kept on 10 minutes more, I could have laid that building flat in the street. And with the same vibrator, I could drop Brooklyn Bridge into the East River in less than an hour.
To, co zrozumiał Tesla i co posłużyło jako tło nie tylko do tej historii, ale i do stworzenia jego oscylatora i doświadczenia leczeniem wibracjami, było, że wszystko stworzone jest z atomów, które są w stanie ciągłego ruchu.
What Tesla understood, what served as the backdrop not only to this story, but to the creation of his oscillator and experiments with vibrational medicine, was quite simply that everything is made up of atoms in a constant state of motion.
W zależności od szybkości tego ruchu rzeczy będą wyglądać jako twarde, ciekłe lub gazowe. Trzeba powiedzieć, że nawet tak coś solidnego jak budynek ma więcej wolnego miejsca pomiędzy atomami niż gdziekolwiek indziej.
Depending on the speed of this motion, things will appear as a solid, a liquid, or a gas. That is to say, even something as presumably solid as a building is really more space between atoms than anything else.
To, co Tesla zrobił z tym budynkiem, było co on i starożytne kultury wierzyły, że może być zrobione z ciałem ludzkim.
What Tesla did to the building was what he and ancient cultures believed could be done to the human body.
To jest, używał on wibracji do reorganizowania własnej struktury. W słowach znanego doktora i chiroterapeuty June Leslie Wiedera, medycyna wibracyjna pracuje na głębokim poziomie komórkowym, gdzie właściwości molekuł są zmieniane przez wibracje.
That is, he used vibration to reorganize its very structure. In the words of acclaimed doctor and chiropractor June Leslie Weider, vibrational medicine works at a deep cellular level where molecular properties are being changed by vibration.
Teoria stringa wyjaśnia, że wszystko we wszechświecie ciągle wibruje, wszystko na swojej niepowtarzalnej częstotliwości.
String theory explains that everything in the universe is constantly vibrating, each with its own unique frequency.
Dokładnie tak jak elektrony wibrują podczas obrotu dookoła jądra atomu, tak jak planety wibrują podczas obrotu wokół Słońca.
Just as electrons vibrate while revolving around the nucleus of an atom, so too do planets vibrate as they circle suns.
Jak Einstein powiedział, wszystko w życiu jest wibracją. Tak jak ciało ludzkie ma optymalną frekwencję, jaką jest stan, gdzie każda komórka w ciele człowieka wibruje w taki sposób, w jaki były zaprojektowane, by to robić.
As Einstein put it, everything in life is a vibration. Accordingly, human beings have an optimal frequency, that is, a state where each of the cells in the human body are vibrating as they were designed to.
We wczesnych latach 90. fizyk kwantowy Bruce Tainio prowadził eksperymenty, które pokazują, że zdrowe ciało ludzkie rezonuje pomiędzy 62 MHz a 70 MHz.
During the early 1990s, quantum physicist Bruce Tainio conducted experiments which showed that a healthy human body resonates at between 62 and 70 megahertz.
Dalej znalazł on, że kiedy frekwencja spada poniżej 58 Hz, system immunitarny zostaje zagrożony i zaczyna się choroba.
Further, he found that when that frequency drops below 58 hertz, the immune system Innymi słowy, zdrowie osoby ma bezpośredni wpływ na częstotliwość ich ciała, na której wibrują.
Becomes compromised and disease starts. In other words, a person's health is directly impacted by the frequency their body is vibrating at.
Optymalna częstotliwość może być obniżona poprzez chemiczną, fizyczną, mentalną czy emocjonalną stymulację.
Optimal frequency can be lowered by chemical, physical, mental, or emotional stimuli.
Na przykład Tanio znalazł, że wirusy mają swoją własną, bardzo niską częstotliwość.
For example, Tainio found that viruses have their own very low frequency.
W tym samym czasie osteopata nazwiskiem dr Peter Manners także studiował relacje zachodzące pomiędzy dźwiękiem, wibracją i uzdrawianiem.
At around the same time, an osteopath named Dr. Peter Guy Manners was also studying the relationship between sound, vibration, and healing. He concluded, a healthy organ will have its molecules working together in a harmonious relationship with each other and will be of the same pattern.
Stwierdził on, że zdrowy narząd będzie miał molekuły współpracujące razem w harmonijnym związku pomiędzy sobą i będą tego samego wzoru.
If different sound patterns enter into the organ, the harmonious relationship could be upset.
Jeśli różne wzory dźwiękowe wejdą do organizmu, harmonijny związek mógłby być naruszony.
They may establish their disharmonious pattern in the organ, bone tissue, etc.
Mogą one ustanowić nieharmonijny wzór w narządzie, w kościach i tym podobne.
And this is what we call disease.
I to jest to, co nazywamy chorobą.
Vibrational medicine is an attempt to use vibrations to put a body's frequency back into an optimal place to reconstruct the harmonious relationship of molecules working together.
Medycyna wibracyjna jest próbą, by użyć wibrację, by móc przywrócić częstotliwość z powrotem do optymalnego stanu, by odbudować harmoniczny związek molekuł pracujących razem.
This is what Pythagoras described as bringing order to chaos and discord through his soul adjustments, the concept which led Tesla to surmise, if you could eliminate certain outside frequencies that interfered in our bodies, we would have greater resistance toward disease.
To jest to, co Pitagoras opisał jako przynoszenie porządku do chaosu i dysonansu poprzez jego duchową regulację. Pojęcie, które doprowadziło do przypuszczenia, jeśli moglibyśmy wyeliminować pewne zewnętrzne częstotliwości, które interferują w naszym ciele, moglibyśmy mieć lepszą odporność przeciwko chorobom.
Here the question must be asked, if vibrational medicine is in fact based on the fundamental biology and quantum physics principles upon which the universe is constructed, then what might be possible?
Musimy zadać sobie pytanie, jeśli leczenie wibracjami jest w rzeczywistości oparte na podstawie praw biologii i fizyki kwantowej, na których bazie wszechświat jest budowany, to co mogłoby być możliwe?
What powers might vibrational medicine hold? In 1981, a biologist named Helene Medicine is an attempt with a composer named Fabien Maman to undertake a groundbreaking study on the effects of sound waves on living cells, most specifically cancer cells.
I jaką siłę może mieć medycyna wibracyjna? W 1981 roku biolog imieniem Helen Grimal połączyła się z kompozytorem Fabianem Mamanem, by podjąć przełomowe studia nad wpływem dźwięku i fali na żyjące komórki, a konkretnie na komórki rakowe.
For 18 months, they worked using gongs, xylophones, stringed instruments, and the human singing voice, recording what happened to the cells when they did.
Przez 18 miesięcy pracowali używając gongów, ksylofonów, instrumentów strunowe, śpiew głosu ludzkiego, zapisując, co się stanie z komórkami w momencie testu.
Stunningly, they found that using a 9-note Ionian scale caused the cancer cells to lose structural integrity and explode in minutes.
Oszałamiające było to, że używając dziewięciotonowej skali jońskiej spowodowało rozerwanie komórek rakowych w ciągu kilku minut.
Think of a wine glass shattering when an opera singer hits a high note. As Maman described, cancer cells cannot maintain their structure when specific sound wave frequencies attack the cytoplasmic and nuclear membranes.
Pomyśl o kieliszku od wina, który tłucze się, kiedy śpiewak operowy zaśpiewa wysoką nutę. Jak Maman napisał, komórki rakowe nie mogą utrzymać swojej struktury, kiedy specyficzna fala częstotliwości uderzy ją w cytoplastyczną i nuklearną błonę.
When the vibratory rate increases, the cells cannot adapt or stabilize themselves and die by disintegrating and exploding.
Gdy intensywność wibracji podnosi się, komórki nie przystosowują się i nie stabilizują, umierają, rozpadając i rozrywając się.
Wondering about the implications of such a shocking discovery, the pair began to work with two women who had been diagnosed with breast cancer.
Zastanawiając się nad tym szokującym odkryciem, para zaczęła pracować z dwoma kobietami, które miały zdiagnozowanego raka piersi.
Both women were instructed to sing the scale for 3.5 hours per day for 1 month.
Obydwie kobiety miały śpiewać skalę przez 3,5 godziny dziennie, przez cały miesiąc.
At the end of this period, one woman's tumor had become undetectable, while the others had simply dried up.
Na końcu tego czasu rak u jednej z kobiet był niewykrywalny, kiedy u drugiej po prostu uschł.
Since then, further studies have been conducted on the effects of vibration on cancer cells, including one early in 2020, which suggested that ultrasound can destroy cancer cells while leaving other cells intact.
Od tego czasu przyszłe prace zostały poprowadzone nad wibracjonalnym efektem na komórki rakowe, w tym przez pracę z początku 2020 roku, które sugerują, że ultradźwięki mogą zniszczyć komórki rakowe, podczas gdy zdrowe komórki będą nienaruszone.
These types of results have scientists thinking big. As Anthony Holland, a musical scientist, recently said during a TEDx talk, I now believe that the future cancer treatment rooms for children will be a very different place.
Tego typu rezultaty pozwoliły naukowcom myśleć wielce. Jak mówi Anthony Holland, dźwiękowy naukowiec na ostatnim wystąpieniu w TED Talk.
It will be a pleasant place where children gather and make new friends. They probably won't even know they're sick.
Teraz wierzę, że w przyszłości pokoje dla dzieci chorych na raka będą zupełnie innymi placówkami.
They'll draw pictures, color in their books, play with their toys, all the while unaware that above them, beautiful blue-pinking plasma lights are emanating healing, pulsing electric fields, shattering their cancer painlessly and non-toxically, one cell at a time.
To będzie przyjemne miejsce, gdzie dzieci będą się zbierać, by poznać nowych przyjaciół. Prawdopodobnie nawet nie będą wiedziały, że są chore. Będą rysować i malować, bawić się, nie zdając sobie sprawy, że nad nimi będzie przepiękne niebiesko-różowe światło plazmatyczne, które będzie uzdrawiało, pulsując polem elektrycznym, rozgniatając ich raka bez bólu i nietoksycznie na żadną komórkę.
Cure cancer has become something of a cultural euphemism in modern times. This product can do everything but cure cancer, an advertiser might say, while a proud parent might proclaim, my child is going to grow up and cure cancer.
Leczenie raka stało się popularnym powiedzeniem we współczesnych czasach.
Is it possible that moving beyond euphemism, vibrational medicine might actually be able to do this?
Ten produkt może wszystko, nawet wyleczyć raka, może powiedzieć reklamujący.
Incredibly, its effects on cancer cells are only the start of the powers of vibrational medicine, which science is now recording.
Kiedy dumny rodzic może ogłosić, moje dziecko będzie rosło i wyleczy się z raka. Czy możliwe będzie przesunąć się poza ten eufemizm?
Studies have shown that the practice of sound medicine is an attempt exposure to vibrational medicine directly reduces anxiety and depression.
Czy medycyna wibracyjna będzie w stanie tego dokonać? Niesamowite efekty na komórki rakowe są tylko początkiem siły medycyny wibracyjnej, którą naukowcy dopiero zapisują.
According to one an attempt, 62 women and men with an average age of 50 reported significantly less tension, anger, fatigue after sound sessions.
Badania pokazują, że praktykowanie kąpieli muzycznych, czyli wystawianie się na wpływ, obniża lęki i depresję.
A study in the Journal of Athletic Training described how vibration therapy can help muscle soreness after exercise, while other studies have shown vibrational medicine to help with arthritis, menstrual pain, postoperative as an attempt chronic pain.
Według badań u 62 kobiet i mężczyzn o średnim wieku 50 lat stwierdzono znacząco mniej napięć, złości, zmęczenia i nastroi depresyjnych po sesjach muzycznych. Studia z dziennika treningu sportowego opisują, jak wibracyjna terapia może pomóc przy bólu mięśni po treningu, kiedy inne badania pokazują, że pomaga na artretyzm, bóle miesiączkowe, bóle pooperacyjne i bóle chroniczne.
Vibrational therapy has been used by the Russian space program since by NASA today to increase the bone density of astronauts, something which is now being applied to patients with osteoporosis and spinal as an attempt.
Od 1960 roku wibracyjna terapia była używana przez Rosjan w przestrzeni kosmicznej i jest używana do dzisiaj przez NASA, by zwiększać gęstość kości astronautom.
Elsewhere, a study published in the Journal of Diabetes Science and Technology showed vibration therapy to improve blood flow and help with the neurovascular complications of diabetes.
Zostało to także zastosowane dla pacjentów z osteoporozą i uszkodzeniami rdzenia kręgosłupa.
But it goes even further. A recent study reported in Neurorehabilitation Journal suggested that increased muscle tremors and rigidity in people with Parkinson's disease, while a 2014 study published in the Egyptian Journal of Medical Human Genetics found that vibration therapy can help children with cerebral Na chorobę Parkinsona.
W badaniach nad diabetyzmem badania pokazują, że polepsza przepływ krwi i pomaga przy neurowaskularnych komplikacjach. Najnowsze badania neurorehabilitacyjne pokazują, że terapia wibracyjna może spowodować spadek drżenia i sztywności muskułów Palsy, increase muscle strength, and decrease spasticity.
W 2014 roku badania egipskie opublikowane w Medycznej Genetyce Człowieka, że terapia może pomóc dzieciom z porażeniem mózgowym, zwiększając wytrzymałość mięśni i zmniejszając spastyczność.
Additionally, research has shown that vibration therapy can help Alzheimer's patients with Take a step back. What is being described here is some sort of miracle drug, a treatment for everything from pain and injury to mental health to serious illnesses like cancer and Alzheimer's, thus far deemed incurable by mainstream medicine.
Dodatkowo poszukiwania naukowe pokazują, że terapia może pomóc pacjentom z Alzheimerem w myśleniu i zapamiętywaniu. Reasumując, to co przedstawiamy tutaj jest jak cudowne lekarstwo na wszystko.
Vibrational medicine and secrets based on the foundational principles of biology and quantum physics, known to the ancients and rediscovered by Tesla, must surely have the power to change the way medicine is practiced and the way human health is approached.
Od bólu do zranienia, do zdrowia psychicznego, do poważnych chorób, nawet takich jak rak czy Alzheimer, uważane jako nieuleczalne przez medycynę ogólną. Sekret medycyny wibracyjnej leży u podstaw fundamentów biologii i fizyki kwantowej, którą znali starożytni, a odnaleziony przez Teslę musi mieć siłę, by zmienić sposób, w jaki medycyna jest praktykowana i jakie mamy podejście do zdrowia człowieka.
As an attempt. Thank you for watching, and don't forget to click the link in the description below to claim your 2-month free membership at Skillshare. We're sure you'll find some amazing courses there and learn many new skills. If you enjoyed the video, please hit the like button, and if you're new, press subscribe and the bell next to it for future notifications.
Dzięki Skillshare za sponsorowanie tego oryginalnego filmu. Ja zapraszam do następnych odcinków. Dajcie znać, czy wam się podobało i czy chcielibyście jeszcze drugi odcinek o Tesli i wibracjach. Dzięki serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia.